Siemaneczko wszystkim, siemaneczko jeszcze raz. Witam ponownie na moim skromnym, małym kanale. Dzisiaj zajmiemy się trzema grami. Jedna to będzie gra oczywiście dla mnie na PlayStation jeden i dwie gry <clears throat> dla mojej siostry. Także yy, robimy coraz większą też kolekcję na PlayStation dwa. <laughs> Ok, żeby nie przedłużając, lecimy szybciutko. Dzisiaj taka normalna, zwykła gra, którą każdy kolekcjoner powinien gdzieś tam widzieć albo znać. To znaczy <clears throat> gra pod tytułem y, Music. Y, jest to, konkretnie mówiąc, symulator muzyczny, taki syntezator pseudo, <laughs> ale jak na tamte czasy to powiem wam, że, że do, dobrze to zrobili ogólnie, nie, nie, nie ma tu żadnej jakiejś lipy. Yy, no co, tutaj z tego co zauważyłem, ale nie jestem pewien, można robić muzykę do trzydziestu sekund czy do minuty i nawet, nawet fajne kawałki wychodzą z tego, nie powiem, że nie. Jest jeszcze jedna gra pod tytułem Music dwa tysiące, ale już tego nie kupowałem, zawsze to mi, kurde, jakoś tak zostawało w głowie, zawsze to, tą, tą grę widziałem wszędzie. Także no nieźle, nieźle, kurde, można, można coś tam sobie potworzyć, pobawić się w jakiegoś D J-a, nie D J-a, <laughs> co, co sugeruje sam taki obrazek. Yy, no co, tutaj nie ma co za dużo gadać o tej grze praktycznie, bo jest to, jest to taki tylko do tworzenia muzyki, ja się na tym kompletnie nie znam. Kupiłem tylko po prostu tako do kolekcji, bo tyle mi zostało budżetu w tym miesiącu, może w ten sposób. <laughs> Yy, płytka taka w miarę fajna też z takim tym Music D J-em. O, stan płytki w miarę dobry. No czasem się zdarzy, że zna-, nawet jak nowa wygląda płyta, ale no ryski muszą też być. To jest normalne, te gry mają po dwadzieścia lat, nawet więcej. Także dobra, to dzisiaj jest <clears throat> pierwsza gra Music. Yy, za gdzieś dwa tygodnie kupię znowu coś, coś ciekawego. No coś ciekawszego niż to, przynajmniej moim zdaniem. <laughs> No ale trzeba pokazać to, co, co, co się ma w kolekcji, nie? Także dobra, no i lecimy dalej teraz już z takimi rodzynkami, perełkami, jak to się mówi. Yy, czyli seria dalej Silent Hill, kurde, będę was tu katował tym Silent Hill. <laughs> Yy, trzecia część Silent Hilla, dosyć popularna gra i kurde ceny też już yy, podskakują, ale to za chwilę o tym powiem. Co, co można powiedzieć ciekawego o tej grze? Trzecia część serii gier z gatunku Survival Horror Silent Hill. Główną rolę odgrywa w niej nastoletnia dziewczyna Heather. W przeciwieństwie do dwóch poprzednich części, w których bohaterami byli mężczyźni, gra jest bezpośrednią kontynuacją części pierwszej. Przedstawia wydarzenia po siedemnastu latach, pomija wydarzenia z części drugiej, ponieważ sama historia w Silent Hill dwa jest inna niż ta w pierwszej i trzeciej części.
Silent Hill trzy, tak jak poprzednia część, została wydana na PlayStation dwa w dwa tysiące trzecim roku na wszystkie regiony, yy, regiony Japonia, Stany Zjednoczone i Europa oraz w tym samym roku na P C oprócz Japonii. No i co my tu mamy ciekawego? Co my tu mamy? Już wam zaprezentuję. <clears throat> Tu są takie dwie kurde książeczki. Pierwsza książeczka to jest... Właśnie lubię takie książeczki, gdzie są przedstawione te takie gry, kurde, różne, stare. Nawet fajnie to wygląda, kozacko, lubię takie coś. Można sobie powspominać i czasami też jakiś tytuł, o którym się zapomniało, można przyczaić, nie? I sobie człowiek przypomni, a jeszcze tego nie mam, więc trzeba to kupić. Także fajnie, tutaj mamy tą pierwszą książeczkę. Druga książeczka, no taka mroczna jak na Silent Hill przystało. E, nic tu takiego aż ciekawego nie ma. A jedynie tu coś jeszcze było takiego, kurde. Nie. Need help, yes, I want help. <laughs> No i to, to było tutaj wszystko w tym wydaniu. Ogólnie tutaj te wydanie jest jak nówka sztuka praktycznie. Ani płyta nie jest porysowana, książeczki są w bardzo dobrym stanie, opakowanie fajnie, o, ten trzydzieści pięć funtów za to dałem. Także udało mi się fajnie tanio kupić tą grę. No i kolejną, y, trzecią grą y, mamy kolejną część Silent Hill, Silent Hill cztery The Room. Także co, co tutaj można powiedzieć o tej grze? Czwarta część serii Silent Hill wydana przez japońskie studio Konami jest to ostatnia część stworzona przez grupę Team Silent, która była twórcą poprzednich części. Jest to także ostatnia część serii zrobiona przez Japończyków. Gra była zaplanowana tuż po premierze Silent Hill dwa i z założenia nie miała w ogóle na, na, nadejść do serii, wejść do serii. Tylko nawiązać do niej kilkoma rzeczami. W rezultacie po premierze Silent Hill trzy The Room postanowiono włączyć do serii, wydając ją w konsolę y, PlayStation dwa, Xbox oraz P C. <clears throat> Także tak to się tutaj prezentuje. Zobaczmy, co jest w środku. Fajna płytka i tutaj, tutaj jest coś ciekawego w tej książeczce. W ogóle ta książeczka jest też dosyć gruba. Tu jest taki, kurde, też The Ultimate Survival Kit. Fajna sprawa, podoba mi się takie coś, nie? Jak wziąć y, zastrzyk <laughs> y, na wirus. <laughs> Dobra, to mamy tutaj ze sobą. No i tutaj taka dosyć fajna książeczka. No ona jest dosyć, kurde, gruba. I tutaj <clears throat> możemy zaobserwować w niej fajny taki plakacik, kurde, do którego zaraz dojdziemy. Różne takie tutaj są rzeczy. Jak się gra, co nacisnąć, bla bla bla. Tu mamy pierwszy taki już fajny obrazek dosyć. A tutaj jest taki plakat. Ja uwielbiam takie coś, jak jest w książeczkach właśnie, takie plakaty, różne takie te, fajnie to wygląda, mega, mega. Po prostu bardzo się z tego cieszę. Fajnie to wygląda, bardzo mi się to podoba.
No i tam kurde już są takie różne, tu jeszcze jest takie właśnie chyba ci, co tam są w tej grze postacie, a raczej na pewno można sobie poczytać, jak się nazywałem i coś tam, jakieś ciekawostki pewnie, o to jakiś chłopczyk jest. No fajnie, fajnie, powiem, kozacko tą książeczkę zrobili, nie spodziewałem się. <clears throat> Za tą grę dałem chyba około czterdziestu funtów. Także tanie te gry nie były. Jeszcze zostało mi dwie części do kupienia, z tym, że no jedna kosztuje prawie dwieście funtów, czyli około tysiąca złotych, ale damy radę, może wylicytuję. I co chciałem jeszcze nawiązać do tych części, że Silent Hill to są gry, które w przyszłości na pewno zyskają dużo, dużo na wartości. Może nie wszystkie części, ale podejrzewam, że jedynka, dwójka i ta jeszcze jedna część właśnie, co jest bardzo droga, to ona jeszcze bardziej skoczy pewnie do góry. Także, no zobaczymy, po polecam, polecam kupno gry, może nie dla samej później sprzedaży czy coś, no ale też dla kolekcji, bo jest to, jest to fajna seria, Silent Hill jest to naprawdę fajna seria. Także moja siostra wie, wie co kolekcjonuje, wie co kupić. No i na dzisiaj to by było tyle, moi mili. Widzimy się w następnym odcinku za dwa tygodnie gdzieś, gdzie nagram coś ciekawego na PlayStation jeden, może coś jeszcze ugram na PlayStation dwa. Także do zobaczenia, elo.